Siema widzowie, robimy kolejne. Tutaj mamy naszego konika najładniejszego na świecie. No i gramy, gramy.
Musimy jeszcze zdobyć dwie rzeczy chyba, tak? Zobacz, jesteśmy z Amitorem też. Amitor, przedstaw się, chodź.
Siemanko lano! Słuchaj, mi tola!
Gdzie to jest? Tu. Znaczy to.
Amitor ma karę niestety, widzowie. Ty, ten koń jest z metalu, zobacz. My tak jak auta w tym, nie? On jest takim autem typowo, zobacz to. O kurczę.
Gdzie dawaj tata, a tata...
O kurczaki, kurczaki.
A, a ten dom, który palił się? Pokaż ten dom, który się palił.
A dom się spalił? Ej, co zrobiłaś z tą... Co zrobiłaś z tym, co jest tą studnią?
Zosia, zobacz.
Najpierw zrobię zadanie.
To jest pancerny koń.
To jest koło
Pancerny koń. Co skoczyłem? Może masz pranie wziąć.
To kuly.
E, plecak jest, zobacz, plecak jest. Zestrzel go. To musisz, może lina, no, zestrzel.
Może lina. Ale już mam ostatnie strzały.
Aha, to nie, dobra, to nie strzelaj, zobacz.
I zero.
Przecież nie masz. Nie chcesz spalić. No to nie, wejdź do góry po prostu. Musisz wejść do chaty, jakoś tam dasz radę, na dach spróbuj wejść.
Młotem.
To jest spray. O, tu są schody, zobacz.
No.
Może jakieś naboje powinny gdzieś być. A jakoś wolniej idziesz, przykucnęłaś, czy mi się wydaje tylko?
Teraz szybciej.
A zobacz te domy, które się paliły.
O.
Nie? Przykucnęłaś, nie? Dobra, otwieraj. Okej.
I skocz.
Dało się? No prawie.
A!
Ihaha, ihaha! Jestem konikiem.
Co muszę kliknąć?
Kwadrat.
Mam.
Dało się.
A, a zobacz te domy, które się paliły.
No.
Tam się jara jeszcze coś. O ku... O ku... O, o, o,
To jest pan.
To jest bank!
o, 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 ty... <laughs> I tak ten koń robi wrażenie.
To jest bank!
Ale nieźle się spalił. Za... No strasznie się spalił, no nie wierzę.
A zobacz, ile metalu miał.
No, zjarał się jak mały koń.
Ale gdzie to doszło?
A zobacz,
A, bo ja to paliłam tam.
a zobacz to pierwsze.
O kurczę.
To nie miał w ogóle metalu.
Ten koń, ten koń jest trochę dziwny, chyba tamten był lepszy.
Ten koń jest najlepszy. Ten koń biega przez drzwi, przez domy, przez wszystko.
No to mnie... Zosia, próbuj teraz znowu bez to.
Ale kto...
Albo tak, tak.
Tak, białego konia miałeś. No.
Gdzie?
Tam był biały koń, widziałem.
Bo to jest biały koń.
Nie.
To gdzie biały?
O kurczaki, musisz prosto jechać tu na koniu, albo w...
Tu?
No, na dnie nie, prosto tam i w lewo. No. Jeszcze prosto, jeszcze prosto, jeszcze prosto w lewo. Jeszcze prosto. Tu. No, i tu? Tam, tu jest.
Biały.
Dobry jestem, nie? Ja mam wzrok!
Jak krowa.
Pterodaktyla.
Ale już nie ma strzelby.
Nie, pterodaktyla.
No to usiądź.
Miałem deskę użyć na nim.
On się jara.
Jaką masz jeszcze zadanie? Dalej, masz ostatni punkcik ci został.
Ale chyba najlepszy był brązowy.
Tutaj może być ma zadanie. Tu jest, bo to jest jakaś fabryka chyba, tak? Zobacz.
Poczekaj sobie coś poje.
Węgiel jest.
Ej, pamiętasz kopalnię węgla?
Się mogę zobaczyć
To było najgorsze przeżycie w życiu.
na chwilę.
Myślałem, że najgorsze było
A co?
Nosa.
kajaki.
A no, chyba tak. Już kopalnia była trochę ciut lepsza. Czekaj. A konia?
Ała! A! Ugryzł mnie chrabąszcz!
On jest mu lepszy.
No weź zobacz mapę, no ja nie wiem, gdzie masz jechać.
O, mi ten...
Wiedziałem, że tutaj, do fabryki. Wie, ten nowy mikrofon jest petarda.
Który?
No tak. Wjedź do fabryki na koniu, no po co byś wchodziła z buta?
To była nauka, chodzimy puta, kan mówi ten, a ja mówimy M.
Wjeżdżaj. Tak. Do fabryki wchodzimy z buta.
Nowa nauka, mówię ten, ja mówię A.
Ej, podpal to, podpal to, nie, to podpal, to, to, to. Jeszcze raz, trochę jeszcze. Dawaj, dawaj, dawaj.
Umarłaś.
Ojej.
Sorry, nie sądziłem, że będzie aż taka petarda.
A, a i to...
O nie, nie, nie zapisaliśmy gry.
Nie!
No dobra, to szybko to zrobisz, dawaj.
To zróbmy przerwę i ja to zrobię.
Nie, no dawaj, lecimy. Jesteśmy w trakcie odcinka. Zostało dziesięć minut.
Gdzie mój koń?
No masz wszystkie zapasy i wszystko masz.
Wszystko nowe?
A, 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 a.
Ale zaraz masz naboje.
To idź po tego białego konia jako pierwszego. Jest na samym końcu tam, w tej fabryce.
Nie chcę białego. No w sumie to to. Ale nie chce mi się do banku, do góry.
Prawo, to tyłu! To tyłu.
Do banku tylko musisz iść na chwilę.
Tam.
No to co? A po co do banku?
Ale no tam do góry trzeba było coś wziąć. Kasę, pamiętasz?
Ksy, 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 ksy.
Nie do góry.
Ksy, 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 ksy.
Dzień dobry. Przyszedłem napad.
Gdzie?
Nie, na dole, na dole, na dole.
Nie do góry! Ja pier.
Dzień dobry, jestem tutaj w banku. Jestem pracownikiem.
Gdzie?
Uuu.
Dobra, to już mamy.
Przepraszam, ale musi się zjarać. To wyglądało tak ładnie. To się zjara.
Podpal go w kilku miejscach, żeby było szybciej.
Wiem.
Ale tata, ile ja to będę robić?
No tu jeszcze, tu, tu.
Już.
Jestem na wewnątrz, tu.
Dobra, starczy.
Zobaczyć. Jeszcze tutaj na pranie pójdziemy.
W sumie wygląda jak pranie faktycznie. Widzowie, kto nie prał dzisiaj swoich majteczek?
Ty.
Ja...
A nie skarpeteczek.
Ja wszystko prałam.
Dobra, mamy już. Zostało tylko to miejsce, gdzie wybuchło.
Pójdziemy do konia.
To idź tam do tego konia, no. A ta fabryka, a ta fabryka jest z cegły.
Ale jeszcze gdzieś jest. Ale jeszcze jest gdzieś. Nie pamiętasz?
No tak, na końcu ta lampa chyba była.
Już.
Ihaha, ihaha.
I, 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 ja jestem osłem.
Biały ok? Biały jest ok?
<laughs> Wiedziałem, że o, jesteś osłem, biedaku.
Czy inny? Biały czy inny?
I, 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 ja jestem
Biały czy inny?
Białe jest okej, mi się podoba.
osłem. I,
Dobra, może lepiej nie strzelaj dużo w środku, albo zapisz tą grę jak chcesz.
i, i, jestem osłem.
Kliknij start, kliknij start. O, to było niezłe.
Wystarczyło tak.
Już.
Do góry wiadro musisz wziąć.
To jest na to. Chyba zepsułem schody.
To jest co? Ty zapisać grę w razie co?
Nie.
Dobra. Tu coś jest, zobacz, to może coś ważnego jest tu w środku. Pokaż.
Nic.
No,
Gdzie to?
musisz wyjść na zewnątrz. Tu może tyłem jakoś wyjść. Tu przez okno.
Aha, deska.
Co to?
Nie, to jest też fajne, to co masz, to jest jakby, to są deski i to zbuduj z tych desek właśnie, co masz z tych desek zbuduj, Nela.
A jak?
Nie, nie, to jest lampa, tu masz desek, masz tylko piętnaście sztuk desek. Nie, nie, nie tu, w środku zbuduj sobie most, tu.
Co?
No tu zbuduj, góry zrób te deski, no jakoś tak postaw, no. Zobacz, jak to się kładzie, nie wiem, nie pamiętam. I co? Nie idzie.
Nie da się.
To może podejść bliżej do tego. Jeszcze, o teraz, no.
Bo to nie są deski.
No. O, dobra. Okej. A wiesz co?
Łof, łof.
Tu może na ten dach, o tu zrób sobie wyjście jakieś.
Łof, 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 łof.
O, to rozwal, strzelbą, albo o, to udało się.
Nie będę strzelby marnować.
A.
X D.
Kiedy mówię sobie siano, ich najlepsze kakawy towar.
Poczekaj, a mi to jesteśmy blisko już.
Eee.
Siano, pieniądze moje leżą na podłodze.
Po, pomagaj nam w grze, a nie marudź.
Kiedy mówię sobie, no to mów sobie ogień.
Ja pierdolę, masz pecha.
Ja jestem...
Koniec?
Nie wiem, jakoś wyjść stąd, no weź to, rozwal to najwyżej tym. E, strzelbą tą ścianę. No. To bo za chwilę, za chwilę rozwalisz znowu coś, wybuchniesz.
No nie mogę.
Już nie kombinuj, idź dookoła.
Aleksander, przestań machać ręką.
Nie.
Kibicuj się, że zobacz, już tu za chwilę będzie.
Ona to to mi.
No, też ci kibicuję.
Na pewno.
Uwaga, Nela, dawaj, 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 dawaj.
A mi to jest, ja subskrybujcie tylko Amitola.
Uwaga. Uwaga, Nela, jeszcze trochę. Weź drugą deskę sobie połóż obok.
Jak będziecie mnie subskrybować.
No Ksawery, zamknij się.
Nie mówcie tak brzydko.
O, o, o.
Co?
No, lecimy, lecimy, dawaj.
Nie da rady.
A to spróbuj dać drugą deskę na przykład obok.
Tak samo tutaj daj drugą deskę obok, żeby ci łatwiej wtedy wejść. Tutaj jeszcze deskę teraz, ale od tej deski daj deskę, no.
Hop.
A mi teraz pamiętam właśnie, mówiliśmy o tych deskach Amitor, nie? Też będziemy mieli tam deski w tej kampanii, o, udało się. Tutaj jest, o. Ale tylko nie rozwalaj tego, bo znowu nie wejdziesz tu. Gdzie to jest? Do góry chyba, nie? To było nie. Gdzie to było? A tu jest, na tym. Możesz też to rozwalić, ewentualnie jest taka opcja. Wszystko po prostu spadnie wtedy na ciebie. Rozwal to. To też rozwal. O, już wziąłem się, pięknie. Dobrze, dobrze, został tylko jeszcze jeden, widzowie. Tak, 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 tak.
Szkoda.
Zobacz, jak idzie konik. Amitor, teraz ty powiedz, jaką znasz piosenkę o koniach?
Konie są do pani, śpiewam sobie. Ale idzie się do kuli.
Tu sięgnie, sięgniesz po to, zobacz, może albo zeszczel to, to spadnie.
Co?
Nie, nie, tą drugą lampę, tą.
To eko to tu.
Dawaj, spróbujemy, no.
Ale pieniądze tam są.
O, jest. Gdzie? Do góry chyba nie było.
No, były.
Koniec?
Masz wszystko, możesz wrócić do bazy, no.
Gdzie jest baza?
No do tego auta, gdy sobie uciekniesz. Chyba że tu jeszcze spłodzi trochę.
Nie, już mogę kończyć.
Dawaj. Widzowie, lecimy do auta!
Chcę przeskoczyć przeszkodę.
Spróbuj.
Zrobić hobby horse.
Hobby Horse? Nela jest najlepszą zawodniczką Hobby Horse w Polsce.
<laughs> Hop, to są na popasów.
Kto lubi hobby horsy? A nie Sigmy tylko.
Jest pan pikiem.
Czemu to auto jest takie małe w stosunku do tego konia? Ten koń jest jakiś zmutowany.
Koń jest normalny w rozmiarze.
No ale aż takiej różnicy chyba nie ma. Czy jest w sumie?
Jest!
Ale to auto jest jakieś mega małe.
O, to jest Lambo. Już.
Musisz wyjść do auta.
Co?
To będzie koniec misji wtedy.
A, a, a to? Mój koń?
No koń, koń pójdzie za tobą.
Konia zapij.
<laughs> Zjedz go.
Nie da się.
Nie da się go zjeść?
A, koniku!
Będzie czekał na ciebie.
To nie taka milion lat.
osiem minut.
Dalej, zrób kontynuuj, zobaczymy co będzie.
Mój koń tam stoi.
Został tutaj na straży. Pilnuje, czy się bank spali cały.
Już? I co teraz?
No kliknij X, zobaczymy co będzie teraz, no. Tylko przeczytamy jeszcze wiadomość od pana Samuela. O, zobacz. Ej, masz obóz sobie zrobiłaś, zobacz. No, wszystko masz.
A koń?
Podaj do kompa, zobaczymy tam co jest.
Umarł.
Nie, masz nową broń jakąś, linę masz. Jak działa lina?
Ja go zabiłem.
Dziwnie.
Poczekaj, co napisał Nila? Zobacz, Nils, do góry. No. Mam nadzieję, że prawa do Compstown się udała. Urocze miejsce, nieprawdaż? Teraz potrzebuję trochę materiałów wybuchowych, aby wprowadzić w życie mój doskonały plan. Nie są to one jednak tak powszechne jak w twojej epoce. Przy okazji ludzie zaczęli kupować alarmy z prochem strzelniczym, żeby, które zwracają uwagę strażników w balonie. Ci kręcą się cały czas w okolicy, ponieważ ten okropny Charles Kerty ostrzega wszystkich przed grasującą w okolicy złodziejami. Faktycznie, próbujemy ukraść różne rzeczy, więc zasadniczo ma rację. Sądzę jednak, że robi to tylko po to, aby skłonić ludzi do zakupu alarmów w pakiecie z jego kosztownymi ubezpieczeniami.
Dobra widzowie, teraz będziemy kończyć i no i to następny odcinek wpadnie za tydzień albo coś.
Subskrybujcie, a mi to lato będzie mom.
Cicho! Cicho! Pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji w Neli Pari. I jeszcze dajcie lajka i subskrybuj.
Subskrybujcie Nelę.